Dzień dobry, pani Gieniu.
No, dzień dobry, pani Grażyno.
Ale jaja z tą pogodą, co pani Gieniu?
No pani, ja, ja jak berety, pani Grażyno, pani zobacz, co się pani kochana dzieje.
No, śniegu spadło pół metra.
Pani system padł.
A, no, zawiesił się i potem padł.
Zawiesił się pani system ministru. Pani, ja będę chyba do niego dzwonić, pani. Widzisz, jest środek kwietnia, pani. Telewizoruj pani to. Co się dzieje, pani?
No. Strasznie.
Znasz pani numer do ministru?
No, znajdziemy może gdzieś w internatach, pani Gieniu.
Do premieru, do ministru, do byle kogo pani. Ja dzwonię dzisiaj, siedzę pani na telefonie.
No.
Pani dzwonię, z pretensją będę dzwoniła.
Może jakąś dotację pani dostanie na to odśnieżanie?
No pani na łopaty dotacje, pani kochana. Ja o tej porze zawsze pani to kosiłam trawę. Widzisz pani gdzieś tu trawę do koszenia?
No, ja też. <laughs> Nie, nie widać trawy.
No ja też pani nie widzę. Pani Grażyno, przecież to pani cyrk jest.
Ale jaja. No strasznie.
Pani, ja łopatuję, pani zobacz, ile tego gówna napadało, pani kochana, kuźwa.
A to jeszcze taki ciężki, odśnieżarka nie ruszy, pani Gieniu.
No, gdzie odśnieżarka? To odśnieżarka to już dawno śpi, pani Grażyno, kosiarka chce z garażu wyjeżdżać, co ja mam jej powiedzieć?
No, że zima wróciła.
No, zima, nie ma gdzie się podziać ta zima, se myślę.
No właśnie.
Zakaz przemieszczania chyba ma.
Ale pani taka, widzę, elegancka mimo to, gdzieś pani się wybiera, taka ładnie ubrana do tego odśnieżania, jakby pani gdzieś miała iść.
Tak pani mówisz?
No, tak widzę, że tak pani wyszykowana jednak troszkę.
To cały czas pani jestem naszykowana, pani kochana, bo pani powiem, że ten, że ja cały czas w pogotowiu jestem.
Jak to? Najęła się pani do pracy jako ten pomocnik tam w pogotowiu?
Jakiej pracy pani, emeryturę mam, pani zgłupiałaś, zdurniałaś pani. Jestem naszykowana, bo w każdej chwili może S M S przyjść z wezwaniem na szczepienie.
Aha, zapisała się pani na szczepienie.
Tak, ja wszędzie wydzwoniłam, bo zapisywałam się w pięciu miejscach, jak każdy, co nie?
Aha.
No warto, co nie? Nie wiadomo, gdzie się prędzej trafi.
No tak.
I teraz mogą wezwać w każdej chwili.
No. Aha, i pani taka gotowa tutaj na to podwórko.
Gotowa jestem, pani, patrz się.
Co tam pani ma?
No pani na telewizoru i Gienia jest przygotowana, nie wiem jakie to dawki są, pani, mam to swoje strzykawki.
A czemu to, to trzeba ze swoimi teraz chodzić na szczepienie?
Pani dalej nie oglądasz telewizji?
No nie, niestety.
Czytasz pani te głupie książki?
No tak.
Pani, no przecież pani była afera w Rzeszowie, kazali szczepić jedną strzykawką wszystkich.
Tak?
Tak, pani nie słyszałaś.
Kto kazał? Nie, no jak to? Wszystkich?
Wszystkich jedną strzykawką, bo strzykawek nie mieli.
Kilka tysięcy ludzi jedną...
Nie wiem ile tysięcy, ja się pani Grażyno boję. Ja wiem, co tam te zdzichy, krychy mają. Pani, ja nie chcę mieć tego też.
Aha, i swoje pani wzięła.
No, noszę swoje, pójdę ze swoją, niech mi tu nadzieją.
A no tak.
No, niech mi nadzieją, walno, co mnie tam?
No jeszcze mogę komuś dać, bo mam w zapasie.
Mhm.
Ja tylko pani do majonezu używała, takie dekoracje, co się robi.
No to akurat na szczepionkę.
Pani, ale umyłam, wyparzyłam pani we wrzątku.
Aha.
No, przynajmniej są jak nowe, pani, ale ja nie, od majonezu to co pani dostaniesz?
Aha, czyli jak nowe są. No, a nie używane, nie? Przez kilka osób. No.
No to swój, swojski majonez, bo wiesz pani, ja kręcę majonez, to nie ten z E.
A no wiem, wiem, ten co pani kręci.
A jeszcze mam pani gazetę.
No. O! To pani tak tam się czeka, no.
Bo wiesz pani, ja wiem ile ja będę siedziała w tej poczekalni?
No, co tam ciekawe? O, jaka fajna gazetka. Pani czytasz takie gazetki?
Tak, pani, ja sobie kupiła takie kolorowe, pani, bo tu są rysunki, a w tych czarno-białych to nie ma co poglądać.
Mhm. Aha. Nie, nie ma. Tylko trzeba czytać.
No ale pani, ja dla pani mam artykuł tutaj naszykowany, patrzcie pani, bez wysiłku można pani schudnąć.
No. O! Tak? Co to jest? No. A ja potem powinnam schudnąć?
No wiesz pani, teraz jest taka moda, że każdy powinien schudnąć.
Aha, no dobrze.
No, nie trzeba pani, nie musimy pani już ten biegać, pani nie musimy, nigdzie na narty iść nie musimy.
I co tam ciekawego piszą? Nie? Jest inna metoda?
Tak, jest inna metoda pani, siedzisz w domu.
Jak się nazywa?
Pani, ta metoda, sześć powodów utraty, jak ona się nazywa pani?
Spirulina widzę. Pierwsze słyszę, nie znam takiej substancji.
Spirulina. Jak to pani, masz pani, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dni.
Tak? Taki program?
Taki program pani przechodzisz, pięć kilo na tydzień.
I co? O Jezu, jak dziewięćdziesiąt dni, a pięć kilo na tydzień, to jak ja ważę pięćdziesiąt parę kilogramów, to przecież mnie nie będzie po paru tygodniach.
Tracisz. No właśnie. To chyba jest trochę podejrzane, bo pani powiem tak, jak ja sobie kupię na dziewięćdziesiąt dni, a pięć kilo na tydzień, to na siedem dni pięć kilo.
No.
No to ja muszę uważać.
Nie wiem, nie umiem tak szybko. No tak, trzeba by uważać, żeby nie przegiąć z tą spiruliną.
Pani Grażyno, bo jak ja za... Ale pani, poczekaj, to ja wiem, co ja zrobię.
No. No, trzeba będzie więcej jeść.
Jak ku... Nie, pani może żreć tyle, co pani żarłaś. Wszystko to samo, nic pani nie ćwiczysz. Nawet niewskazane jest ruch.
O, takie odchudzanie.
Tak, lepiej się nie ruszać. Tak, siedzieć, żreć to.
Aha, i tylko tą spirulinę jeść.
Tak, tylko to żreć pani chudniesz. To ja pani se kupię, a ja to sąsiadkom posprzedaję.
No.
To każda będzie pięć kilo chciała schudnąć.
No. No.
To jeszcze pani zarobię.
No tak.
<laughs> A co mi tam? No, widzisz pani?
No to dobra metoda, trzeba spróbować, pani Gieniu. Kupuje pani?
Pani kupuje. Pani też wziąć?
Aha. Nie no, weźmiemy sobie na spółę ten jeden, nie?
A, to na spółę se weźmiemy, to będziemy pani miały po sto złotych.
No.
<laughs> No, to złotówka to się nie liczy, to będzie jako moje, że ja wymyśliłam, co nie?
Aha. No to... Aha, będę musiała pani oddać. No dobrze, może jakoś uskrobią.
No, dobrze. I sobie tutaj pięć mil, tak. Nie uwierzysz własnym oczom. <laughs> Pani Grażyno, no.
<clears throat>
A tu jedna schudła w dziesięć dni dziesięć kilogramów.
O Jezu, to po kilogramie dziennie.
To po kilogramie dziennie traciła.
Matko.
No pani, jakie super to.
No super, trzeba kupić.
No to, to lepsze niż te szczepionki, co nie?
No.
No, takie cuda, panie, zeschowam.
Mm, to schowaj pani, może tam jeszcze inne ciekawe rzeczy pani wyczytasz.
Ale pani, jak będziesz pani sobie kupować gazety, kup sobie pani takie kolorowsze, bo ja widziałam pani, że pani to lecisz z tymi takimi czarnymi.
Aha. Aha.
Tam naprawdę pani, przetargi będziesz pani sobie czytać, kogo to wchodzi, nie?
Nic nie ma.
A tu sobie pani poglądasz, o.
No, a to ciekawe. O, i o tych, o gwiazdach jest.
Nie podglądaj pani, bo to moja gazeta, <laughs> prawda?
To może pożyczę od pani kiedyś.
No, ja pani pożyczę, jak przeczytam.
Aha.
<laughs> Jak będę miała już wyrzucić do śmieci, to pani dam, a co mi tam?
No dobrze, to odśnieżaj se pani dalej, pani Gieniu.
Pani odsuń się. Odświeżam pani, kurde, pani kochana, jak przyjdzie S M S, to ja lecę, pani na szczepienie.
Dobrze pani idzie.
Pani mi idzie, a co tam? Patrzcie pani.
A, pani Gieniu, a wracając do tej szczepionki, to pani wie, bo teraz bardzo dużo tych szczepionek różnych jest i tak jedną radzą się szczepić, drugą nie.
A,
Pani tam wie, jaką pani się będzie szczepiła?
pani, no ja tak, o, jest taka nowa szczepionka.
Jeszcze nowsza?
Jeszcze najnowsza pani, Johnson and Johnson.
Mm.
No i tak, Johnson and Johnson, pani Grażyno.
Aha, jak?
Czego pani rozumiesz?
Aha, może Johnson and Johnson.
No może Johnson, pani, Johnson and Johnson, ja bym ją chciała.
Aha, tą akurat.
No, i akurat to, bo pani, ja mam taki pani szampon tej firmy.
No, aha, i dobry jest.
Bardzo dobry.
Aha, to szczepionka też powinna być.
Włosy są miękkie, eleganckie, takie bez upierzu, pani powiem, to dobra firma jest raczej.
Aha, no tak, to faktycznie, to mnie pani przekonała.
No.
Może ja też się na taką zapiszę.
Tak pani się zapisz na Johnson and Johnson, pani. Ja taki żel pod prysznic też mam, też jest dobry, ładnie pachnie.
Aha.
No, także ja polecam tą akurat.
Polecasz pani. No dobrze, no dobrze, to ja sobie zapamiętam.
No, albo sobie pani zapisz, <laughs> pani zapomnisz, no.
Dobra. To dalej pani odśnieża. A, a propos jeszcze ostatnie pytanie, pani Gieniu już.
Tak. O, pani Grażyno, pani się szybciej pytaj, bo pani ja nie zdążę do wiosny.
No zawieja straszne jest. Pani Gieniu, e, a co tam u pani chłopa słychać tam w tym sanatorium?
Tak. A pani na dżogę się zapisał.
Na co?
Na dżogę? Takie ćwiczenia, dżoga.
Joga może.
Pani Grażyno, pani przed chwilą mówi, że nie Johnson, tylko Johnson.
No.
Mówię dżoga pani, że joga.
No.
Pani się zdecyduj, pani Grażyno.
No bo to różnie się czyta.
No to jak się czyta w końcu?
No raz tak, raz tak.
No to ja akurat dzisiaj czytam dżoga, pani Grażyno. No i się pani przyzwyczai. Na dżogę się zapisał i mówi, że wycisza.
Ćwiczy? A, wycisza go tak we, we, wewnętrznie go.
Wycisza go to. Wycisza, nie wiem jak pani, może mu się zegarek zepsuł, budzik czy coś i się wycisza. Ja pani nie znam się na tym, na tej dżodze. Pani się znasz na dżodze?
Aha, ale no takie fajne ćwiczenia, no takie spokojne faktycznie.
Jakie spokojne?
No takie nie takie, że się skacze i tam się szarpie, tylko takie o tu ręka, tam noga, tu trzeba na głowie stanąć.
Aha, ale swoja ręka, noga swoja.
On na głowie też już umie stawać?
Na głowie?
No.
To trzeba?
No tak, w, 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 jak się już jest bardziej zaawansowanym w tych ćwiczeniach, to nawet się takie rzeczy robi, pani Gieniu.
Ja by mnie głowa chyba bolała, ja raczej nie będę tej jogi próbowała.
No, mnie też. No.
Pani, ja nie będę tej jogi ćwiczyć, przecież ja nie mogę się ruszać, muszę siedzieć, bo będę brała te leki.
Mm. No nie, no ale tak kiedyś, później może.
No.
Ale to nic, to jeszcze zobaczymy.
No, pani też nie ćwicz tej jogi.
No dobrze, ja nie będę. Ja cardio.
Weźmiemy te leki, musimy siedzieć dupą, nie trzeba się ruszać i trzeba...
Aha, jak po tych lekach to nie wolno.
I trzeba żreć. Pani, pani coś na żarta jesteś, pani obiad nie pytasz.
Aha. O, właśnie, pani Gieniu, ma pani coś fajnego dzisiaj na obiadek?
Tak.
Jak pani na tej szczepionce nie będzie, a to może jak pani wróci, to się jakoś załapie.
Tak, mam. Możesz się pani załapać, bo mam ziemniaki pieczone.
Na co? Aha, pieczone.
Tak, z mizerią takie.
Bez mięsa?
Bez mięsa.
O, ale super.
Lubisz pani?
Lubię bez mięsa.
Taki sos czosnkowy.
O!
Pani, tylko po pani zeżremy, pani pójdziesz do chałupy. Bo wiesz pani po czosnkowym.
Aha. Co jest?
To lepiej nie rozmawiać ze sobą zbyt blisko.
Aha, no to możemy w dwóch końcach pokoju usiąść.
Prawda? Dobrze, to pani przyjdź na te ziemniaki. No, będziemy żreć i zamówimy sobie te tabletki.
Dobrze, przyjdę. Z chęcią sobie zjem takie ziemniaczki.
<laughs> No, to na razie się z panią, bo ja naprawdę muszę pani łopatować.
No, dobrze. No widzę właśnie, że pani bardzo zajęta, to już biegnę, potem wpadnę.
No, pani biegnij, w przeciwnym kierunku pani biegnij.
To proszę pomachać.
<laughs>
<laughs> Do siebie biegnę. To bye.
Tak, bye.